Dzień z Ewangelią.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie.
Wzywasz, Panie, do siebie wszystkich, którzy są utrudzeni pracą, przeciążeni, przemęczeni i obiecujesz dać im odpoczynek. Jaka wspaniała obietnica! Któż z nas, ludzi współczesnych, nie czuje się przemęczony i zestresowany pracą ponad siły, wyścigiem szczurów, wzajemną rywalizacją? Któż nie boi się pójść na urlop lub zrezygnować z części zajęć, by odpocząć, jeżeli po powrocie z wypoczynku może się okazać, że jego miejsce jest już zajęte przez tego, kto nie potrzebuje wypoczywać, kto rzekomo jest stale wydajny, zadowala się mniejszą płacą, ma mniejsze wymagania, jest bardziej dyspozycyjny, czytaj spolegliwy. Do tego jeszcze okazuje się, że jest to twój najlepszy przyjaciel, który w trosce o twoje zdrowie zachęcał cię do wzięcia należnego ci przecież odpoczynku. Tylko Ty, Panie, możesz nam dać odpoczynek bezpieczny, bez żadnego kontekstu i podtekstu. A zatem tylko w Tobie mogę tak naprawdę odpocząć, bez stresu o jutro, który się lęgnie gdzieś w podświadomości przeżywania urlopowych czy świątecznych dni. Wracając do Ciebie zawsze znajdę swoje miejsce. Nikt go nigdy nie zajmie, bo dla Ciebie jestem nie do zastąpienia. Jestem przecież Twym ukochanym dzieckiem. Jak dobrze, Panie, mieć świadomość bycia zawsze potrzebnym i zawsze akceptowanym. Na czym jeszcze polega fenomen Twej oferty świąteczno-urlopowej?
Każesz wziąć na siebie Twoje jarzmo, to znaczy nauczyć się być łagodnym i pokornym sercem, tak jak Ty nauczyłeś się posłuszeństwa Twemu Ojcu. Nadto stwierdzasz zachęcająco, że Twoje jarzmo jest delikatne, a Twój ciężar lekki. Twój ciężar, Panie, zawsze jest lekki. Tylko że człowiek woli nosić swoje ciężary, bo chce być niezależny i samostanowiący. A nadto zawsze uważa, że Twoje polecenia są z zasady za trudne i za ciężkie. Odpoczynek płynie zatem nie z ilości dni spędzonych poza domem, nad morzem, w górach czy ciepłych krajach, w innym otoczeniu geograficzno-osobowym. Odpoczynek płynie od Ciebie, z wierności Twej nauce, z czystości sumienia. To jest niesamowite, bo przecież ludzie gdzie indziej szukają odpoczynku, a On jest tak blisko, jest w Tobie. Niespokojne jest serce moje, dopóki nie spocznie w Tobie.
Dzień z Ewangelią.